Cześć wszystkim! Niedawno wybraliśmy się nad morze do położonego kilkaset kilometrów od Bangkoku miasta Hua Hin. Oczywiście obecnie w Tajlandii panuje niski sezon turystyczny spowodowany porą deszczową, niemniej pogoda wcale nie jest taka zła, jakby się mogło wydawać, o czym sami będziecie mogli się przekonać. Sama miejscowość jest niewielkim ośrodkiem miejskim blisko powiązanym z rodziną królewską, oferującym piękne plaże i rewelacyjne widoki. Miejscami pojawiają się również skały, od których zresztą miejscowość wzięła swą nazwę. Hua Hin w języku tajskim oznacza rząd skał. Na szczęście plaże w większości zostały oczyszczone z kamieni, pozostawiając wyłącznie skały, których nie dało się usunąć, w związku z czym dla własnego bezpieczeństwa dobrze jest kąpać się w butach do pływania.
Miasto odwiedziliśmy podczas niskiego sezonu w sierpniu, dzięki czemu plaże są prawie puste i można spokojnie relaksować się. Za hotel o przyzwoitym standardzie, trochę dalej od morza, zapłaciliśmy zaledwie 70 zł za noc. Dodatkowo oferował on darmowy transport na plażę i do miasta. Wystarczyło powiedzieć na recepcji, o której chcemy jechać i kiedy planujemy powrót. I już po chwili mogliśmy się cieszyć krótką przejażdżką na plażę.
Do Hua Hin można dostać się z Bangkoku na kilka sposobów. Mikrobusem, pociągiem, luksusowym autokarem, a nawet samolotem. Ta ostatnia opcja jest trochę bez sensu, ponieważ podróż lądem zajmuje jakieś 3 godziny, a przecież na lotnisko trzeba dojechać i zawsze odczekać swoje, do tego jest to kilkukrotnie droższe. Mikrobus z centrum Bangkoku kosztuje jakieś 16 zł, natomiast bardzo przyzwoity autokar, który będziecie mogli zobaczyć, około 30.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku.
Zapraszamy do polubienia i subskrypcji.
Trzymajcie się, pa!